Nie żyje aktorka Nocy i dni. Zmarła 3 lata temu. Jej śmierć wyszła na jaw dopiero teraz. To wiadomość, która wstrząsnęła fanami kultowych polskich seriali. Nie żyje Joanna Kostusiewicz, aktorka, którą widzowie pokochali za rolę Paoli Campobelli w filmie Dwa żebra Adama oraz żony Hipolita Niechcica w serialowej adaptacji Nocy i dni. I choć zmarła 3 lata temu, dopiero teraz świat dowiedział się o jej odejściu. Informację o śmierci aktorki przekazał portal filmpolski.pl. Joanna Kostusiewicz odeszła w 2022 roku, mając 82 lata. Zmarła w Australii, z dala od blasku fleszy. Przez wiele lat mieszkała tam na emigracji, cicho, prywatnie, spokojnie. Z dużym opóźnieniem dotarła do nas informacja, że 3 lata temu, w Australii, w wieku 82 lat zmarła aktorka Joanna Kostusiewicz, poinformował filmpolski.pl na swoim facebookowym profilu. Joanna Kostusiewicz, wielka nadzieja polskiego kina. Joanna Kostusiewicz urodziła się 21 listopada 1940 roku w Warszawie. Była absolwentką Wydziału Aktorskiego Szkoły Filmowej w Łodzi, a jej debiut, i zarazem największy ekranowy sukces, przyszedł szybko. Już podczas studiów wcieliła się w Paolę Campobelli w filmie Dwa żebra Adama, gdzie oczarowała widzów urodą i charyzmą. Później można ją było oglądać w epizodycznych, ale zapamiętywanych rolach, między innymi w Czarnych chmurach, Jowicie i ekranizacji Nocy i dni. To właśnie w tym ostatnim serialu zagrała żonę Hipolita Niechcica, co przyniosło jej szerszą rozpoznawalność wśród telewidzów. Nie żyje legenda kina, teatru i telewizji. Pracowała przy kultowych produkcjach. Zniknęła z ekranów. Co się stało z Joanną Kostusiewicz? Wszystko wskazywało na to, że czeka ją wielka kariera. Kostusiewicz w połowie lat 70. zaskoczyła wszystkich decyzją o zakończeniu działalności aktorskiej. Ukończyła drugi kierunek w łódzkiej filmówce, realizację telewizyjną programów dziennikarskich, i przez pewien czas pracowała jako redaktorka przy spektaklach teatru telewizji. W 1979 roku zdecydowała się na radykalny krok, wyjazd z Polski na stałe. Osiedliła się w Australii i praktycznie zniknęła z życia publicznego. Nie udzielała wywiadów, nie wracała do dawnych ról, nie pojawiała się na ekranie.
Jej śmierć, choć miała miejsce aż 3 lata temu, dopiero teraz została oficjalnie potwierdzona. Pozostawiła po sobie nie tylko wspomnienia, ale i niedosyt.